Silna wola w nałogu. Hej, chciałabym, żebyś zrobił kiedyś filmik albo chociaż się ustosunkował do aspektu silnej woli. Bo ruszyłam ten temat i zostałam zrugana, że nie ma czegoś takiego jak silna wola w wychodzeniu z uzależnienia. Proszę o coś na ten temat. Wiesz co, najpierw podzielmy ten temat na dwie części. Silna wola w aktywnym nałogu i silna wola w procesie zdrowienia. Nie ma czegoś takiego jak silna wola w nałogu i polega to na tym, że ty jako osoba zaburzona psychicznie, czyli uzależniona, nie masz kontroli nad używką. Twoja siła woli została zniesiona przez wewnętrzny przymus odurzania się. Silna wola również nie wyleczy twojego uzależnienia, ale może być do tego pomocna. Podstawą leczenia uzależnień jest zmiana życia, nawyków, stylu myślenia, farmakologia też, ponieważ mózg sam podświadomie wymusza zachowania nałogowe. Sama silna wola, czyli siedzenie na dupościsku, nie zatrzyma ci tego przymusu. Ale silna wola może ci pomóc utrzymać dyscyplinę terapeutyczną, czyli niechodzenie w miejsca ryzykowne, unikanie alkoholików i narkomanów, wybieranie zdrowych form spędzania czasu, sięganie po pomoc, kiedy nastają głody albo nawroty, udział w grupach wsparcia, stosowanie się do zaleceń terapeuty. Na to masz wpływ. Pogody ducha.